É sem censura, eis a nova criatura. Pela rua mais escura, brilhando mais que a luz do neon. Deixa isso fluir, irmão.
Czekam.
Ustan za dost.
Tak?
Czekam na twoje rozkazy.
Daj mi jakąś wskazówkę.
Szar prowadzi mą dłoń.
Czekam.
Wiesz dobrze, że zwycięstwo będzie nasze.
Tak?
Żal Kales.
Daj mi jakąś wskazówkę. Czekam. Tak, zrobione.
Twoi
Zabierzcie Melisanę, ale uważajcie. <laughs> Gromnir wie, że A więc zabójca jest tutaj. <laughs>
Lil Alur!
Nadszedł twój czas, przyjacielu.
Za Szar! Nie ma litości dla tych, którzy... Tak, Abil? Twoja siła wskazuje drogę. I to drogo.
Daj mi jakąś wskazówkę.
Coś... Moje przeznaczenie czeka.
Czekam.
Czekam na
Z kimś z dołu. Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z kimś z dołu.
Tak? Nadszedł.
Szar prowadzi mą dłoń.
Przykro mi, przyjacielu, Ale jesteś umówiony z kimś z dołu.
Daj mi jakąś wskazówkę.
Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z kimś z dołu.
Już tam jestem. Jeśli nie otrzymam pomocy, to będzie naprawdę krótka podróż.
Przykro mi, przyjacielu.
Jeśli nie otrzymam, czekam. Skoro nadszedł twój czas. Stój. Tak?
Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z kimś z dołu.
Daj mi jakąś wskazówkę. Najlepiej mi to zostawić.
Wiesz dobrze, że zwycięstwo będzie nasze.
Czekam.
Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z kimś z dołu.
Jeśli nie otrzymam. Jeśli nie otrzymam.
Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z kimś
Oltrinon!
Daj mi jakąś wskazówkę.
z dołu.
Witos!
Czekam.
Przykro mi, przyjacielu. Przykro mi, przyjacielu, ale jesteś umówiony z
Żal Kales.
Tak?
kimś z dołu.
Daj mi jakąś wskazówkę. Żadna sprawa.
Tak, Abil?
Czekam.
Stan Adosku.
Tak? Mam nadzieję. Daj mi jakąś wskazówkę.
Podłóżcie broń! Musimy razem dojść do... Nie! Widzę, że przybyłam zbyt późno. Zabiliście Gromnira i wiele innych dzieci Bhaala.